Kochanie, dziel się uśmiechem. Bardzo dużo się uśmiechaj. Całuję Cię bardzo.
Cześć Julka. Chciałem Ci powiedzieć, że dużo osób w Ciebie wierzy, ja również. I pamiętaj, w życiu nigdy nie można się poddawać. Walcz do samego końca. Pozdrawiam.
Życzę Ci zdrowia i mam nadzieję, że Ci się przyda. Pamiętaj, żeby nigdy nie przestawać się uśmiechać nawet w najgorszych chwilach. Dużo siły do walki. Pamiętaj, że wszyscy zawsze będą Cię wspierać, więc nigdy nie poddawaj się.
Cześć Julka, z tej strony Kuba.
I Dominik.
Chcielibyśmy życzyć Ci szybkiego powrotu do zdrowia.
Pamiętaj, że w życiu trzeba walczyć i stawiać czoło przeciwnościom losu.
Trzymaj się.
Pozdrawiamy.
Cześć Julka, ja jestem Natalia i również chcę wziąć udział w akcji z Instagrama Polska, która jest skierowana dla Ciebie. Ja Cię podziwiam, dziękuję Ci za Twoją wiarę, za Twoją siłę i moc. I pamiętaj, jesteśmy wszyscy z Tobą, będzie dobrze, trzymaj się.
Cześć Julka, nazywam się Patryk. Chciałbym życzyć Ci szybkiego powrotu do zdrowia oraz chciałbym Ci też powiedzieć, że bardzo podziwiam Ciebie w ogóle, jak Ty z tym, co przeszłaś po prostu.
Siema Julka. Życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia, żebyś dała radę i było wszystko jak w najlepszym porządku. Piąteczka, pozdrawia Kaczy. Siema.
Hej Julia! Pamiętaj, nigdy się nie poddawaj, zawsze wierz w siebie i wiedz, że wszystko będzie dobrze.
Julka, chciałabym Ci powiedzieć, że jesteś dla mnie przykładem. Masz w sobie tyle radości, energii, uśmiechu, siły, że wielkie, wielkie wow! Mam nadzieję, że już niedługo pokonasz swoją chorobę i będziesz mogła w pełni cieszyć się swoim życiem. Dużo zdrowia Ci życzę.
Niespełna 3 lata młodsza ode mnie, a na pewno masz więcej siły niż ja albo moi rówieśnicy. Chciałabym życzyć Ci powodzenia dalej z walką, taką jaką teraz masz, i aby dalej było w Tobie tyle siły, ile masz teraz, bo to jest po prostu cudowne, że człowiek w tak młodym wieku potrafi być tak dzielny. Z całego mojego serca życzę Ci powodzenia i trzymam za Ciebie kciuki i będę się za Ciebie modlić. Trzymaj się.
Hej Julka, skoro zawsze marzyłaś o rodzeństwie, to od dzisiaj masz nowych braci i siostry. Pamiętaj, że jesteśmy z tobą.
Julka, życzę Ci wszystkiego dobrego, żebyś wyzdrowiała, miała wokół siebie wszystkich najlepszych przyjaciół oraz ludzi i doktorów, żeby Ci pomogli i żeby operacja się powiodła. Wszystkiego dobrego.
Cześć Julka, od jakiegoś czasu obserwuję Twojego Instagrama. Wiem, że jesteś silną dziewczyną i jesteś jak najbardziej w stanie wygrać ze swoją chorobą. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Mocno, mocno trzymam za Ciebie kciuki i na pewno dasz radę.
Julka,
Mam nadzieję, że uśmiechniesz się, jak zobaczysz ten filmik. Chciałam ci tylko powiedzieć, żebyś się nie poddawała. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Wszystko jest stanem umysłu, więc musisz wierzyć, że wyzdrowiejesz. Wtedy na pewno wygrana jest twoja.